Z kolei jeżeli chodzi o sam biznes i o rozwijanie swojej marki czy swojego biznesu, tutaj również mamy <laughs> decyzję nad skupieniem się czy nad rozpraszaniem i wielozadaniowością. I z mojego doświadczenia, ze względu na to, że ja bardzo lubię zmiany, lubię nowości, to często kiedy tylko pojawiała się jakakolwiek nowa okazja, to ja od razu w nią szedłem, od razu w nią brałem. Mówię, dobra, robimy, tutaj damy radę, zdążymy i wkładałem ją na swoją listę priorytetów. I przez to, jak to jeden z moich coachów powiedział, że cały, cały czas rzucałem się na nowy shiny object, czyli nowe świecidełko, po to, żeby zrobić tam szybko jakieś efekty. Więc zamiast dopracowywać rzeczy, które już się dzieją, zamiast cały czas próbować czegoś nowego, ale w obszarze strategicznym, który jest potrzebny mojej firmie, zamiast usprawniać, pracować nad tym, robić więcej tego, co działa, to ja próbowałem robić cały czas nowe rzeczy po to, żeby znaleźć, skoro tutaj nie ma wystarczających efektów, to zróbmy coś całkowicie innego. Natomiast to, jeżeli nie masz w czymś satysfakcjonujących efektów na ten moment, to nie znaczy, że nie będziesz ich mieć, jeżeli się tym zajmiesz i będziesz to doskonalić.